Maciek, od pierwszych sekund już zaatakowaliśmy Jastrzębie. Później jednak no, taka chwilowa, dłuższa przerwa, kiedy sędziowie dokonali analizy i gol Jastrzębia. Czy myślisz, że to was na początku wyprowadziło z równowagi?
Nie, myślę, że nie, to no, przerwa była, tak samo myśmy mieli przerwę jak i oni. Oni dali bramkę, wygrywali jeden zero, no ale mecz się na tym nie kończył. No, myślę, że mieliśmy dzisiaj dużo, dużo więcej z gry, tylko po prostu nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji. Później dwie głupie kary, dostajemy bramki i się skończyło przegraną.
No właśnie, ale jeszcze pod koniec pierwszej tercji na szesnaście sekund Marek Twardoń zdobył wyrównującego gola i wydawało się, że to będzie taka miła analogia do poprzedniego meczu.
No tak, no dał bramkę, to nas też podniosło, bo dostali bramkę do szatni. W drugiej tercji też żeśmy dużo atakowali, mieliśmy też dużo okazji, żeby strzelić. No tak przysłowie mówi, no nie, nie dasz, dostaniesz, no i myśmy dostali dwie bramki.
Jesteśmy w trudnej sytuacji, ale wciąż możemy jeszcze odwrócić losy tej rywalizacji. No taki najważniejszy mecz sezonu w tej chwili będzie w środę.
No oczywiście tak, no najważniejsze, no bo przegrywamy w tej serii, u siebie musimy wygrać, ale jesteśmy u siebie na lodowisku w środę i to będzie nasz atut, kibice, także myślę, że przyjdzie ich liczna grupa i poniosą nas do zwycięstwa, wrócimy tu i, i wygramy całą tą rywalizację z Jastrzębiem.
Co musicie teraz zrobić przez te najbliższe dni, żeby no, no zwyciężyć w środę, tak jak mówimy?
No po prostu wyczyścić, wyczyścić głowę, zapomnieć o tym dzisiejszym meczu i przygotować się do środowego meczu.
No i na koniec na pewno podziękowania dla kibiców, którzy tutaj również licznie w Jastrzębiu was wspierali.
Oczywiście tak, mamy wspaniałych kibiców, jeżdżą za nami, kibicują nam, także bardzo im za to dziękujemy i zapraszamy ich w środę, niech nas poniosą do zwycięstwa.